Cześć, witam Was na kanale Auto Mix Skrzyszów. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać Jeepa Cherokee z roku 2014, do którego zamontowaliśmy instalację LPG. Zapraszam do oglądania. Pod maską znajdziemy silnik o pojemności 3,2 litra V6 oraz mocy 271 koni mechanicznych. Jest to samochód osobowy typu SUV klasy kompaktowej, a następnie klasy średniej, produkowany przez amerykański koncern Jeep od 1974 roku. Jeep Cherokee piątej generacji został po raz pierwszy zaprezentowany w 2013 roku. Zupełnie nowy model o kodzie fabrycznym KL został opracowany wspólnie przez Chryslera i Fiata na płycie podłogowej Alfy Romeo zwanej Compact US Wide, użytej wcześniej do stworzenia bliźniaczej konstrukcji Dodge'a Darta oraz Fiata Viaggio. Odkąd marka Jeep została przejęta przez włoski koncern Fiata, samochody te stały się bardziej dostępne cenowo, nie tracąc przy tym na jakości. W styczniu 2014 roku pojazd dostał tytuł Best in Class, który jest przyznawany najbezpieczniejszym pojazdom ubiegłego roku przez Euro NCAP. We wcześniejszych naszych realizacjach mogliście zobaczyć większego oraz mniejszego brata Jeepa Cherokee, a mianowicie modele Jeep Renegade oraz Jeep Grand Cherokee. Silnik w tym samochodzie to pancerna jednostka, która niemal idealnie nadaje się do zasilania gazem. Jednostka posiada 6 cylindrów i jest wyposażona w pośredni wtrysk benzyny. Benzyna jest podawana zgodnie z technologią znaną nam od lat do kolektora ssącego. Silnik nie posiada również turbodoładowania. Samochód posiada także napęd na 4 koła oraz automatyczną skrzynię biegów, co ma znaczny wpływ na zwiększone spalanie. Średnie spalanie benzyny wynosi od 11 do 13 litrów na 100 km, natomiast po zamontowaniu instalacji LPG litrażowaliśmy samochód na odcinku 200 km i średnie spalanie gazu wyniosło 12 litrów. Do dyspozycji mamy także bardzo duży zbiornik toroidalny o całkowitej pojemności 80 litrów, przy czym możemy zatankować 64 litry gazu, a dystans, jaki pokonamy na pełnym zbiorniku, to około 550 km. Na życzenie klienta zamontowaliśmy wlew gazu obok wlewu benzyny, jednakże aby zatankować gaz, trzeba skorzystać z adaptera, który dołączamy w zestawie. Podsumowując, klient po montażu instalacji LPG zredukuje koszty eksploatacji niemal o połowę, a także otrzyma 5-letnią gwarancję z limitem 100 000 km. Aby ją utrzymać, musi serwisować samochód raz w roku bądź co 20 tysięcy przejechanych kilometrów. Wszelkie pytania w sprawie wyceny instalacji prosimy kierować na naszą stronę internetową www.gazautomix.pl. Zapraszam również do zasubskrybowania tego kanału na YouTubie, ponieważ na bieżąco pojawiają się tam kolejne realizacje. A w tym odcinku to wszystko. Dziękuję, do zobaczenia.